Cześć, z tej strony Adam. E, Dzisiaj mamy jedenastego czerwca. Wczoraj była konferencja Apple e, w związku z W W D C, Worldwide Developer Conference, na której został po-, przedstawiony między innymi nowy iOS siedem. Dzisiaj pokrótce przekażę, po-, pokażę Wam, e, jak nowy iOS wygląda, bo jest co pokazywać, ale nie będę za bardzo się zagłębiał, bo zajęłoby mi to po prostu zbyt dużo czasu. Beta jeden wygasa dwudziestego szóstego czerwca o północy czasu polskiego, a ogólnie iOS siedem dostaniemy na jesieni. Więc przejdźmy szybko do, e, krótkiego walkthrough. Tak, e, przede wszystkim to, co możecie zauważyć, to już odmieniony, e, lock screen. E, mamy dostęp do, e, Control Center oraz Centrum Powiadomień. Mm, o tym zaraz powiem. Mm, więc tak, nowy wygląd. Kompletnie nowy, odmieniony wygląd. Po kolei, e, ustawienia. Tak teraz wyglądają ustawienia, zrezygnowano w ogóle z ikonek. E, no poza, poza oczywiście tutaj konkretnymi jakimiś ustawieniami dotyczących, e, aplikacji. E, wygląda to tak. Nowe paski. Kolejną rzeczą, e, funkcją nową, e, to Control Center, którą wcześniej pokazałem na lock screenie. Mamy dostęp tutaj do najważniejszych, najczęściej wybieranych funkcji. Możemy tutaj, e, zmieniać jasność obrazu, e, ekranu, dostęp do muzyki, e, i parę tam gadżetów, jak latarka na przykład, albo dostęp do, e, zegarka, kalkulatora czy, e, aparatu. <clears throat> To teraz m-, mieliście też, e, okazję zobaczyć, jak wyglądają teraz, e, animacje. Kolejną rzeczą odmienioną jest centrum powiadomień, które zostało podzielone na dziś, wszystko i nieodebrane. Kolejną rzeczą jest multitasking, który wygląda podobnie jak Windows, Windows Phone. Tak usuwamy aplikację z multitaskingu. Radio, dokładnie iTunes Radio, y, to nowa funkcja przypominająca Spotify. Warto zauważyć, że jest ona darmowa, tyle z tym, że będziemy mieli wtedy reklamy podczas odtwarzania konkretnych, y, stacji radiowych. Ale jeżeli mamy iTunes, y, iTunes Match, y, nie mamy reklam. S-, stacji jest sporo, funkcja ciekawa. Kolejną aplikacją, y, dosyć odmienioną są zdjęcia. Mamy tutaj podział na albumy, y, zdjęcia i udostępniane, czyli, y, tutaj stream. Mm, w albumach mamy rolkę z aparatu i oddzielnie wyodrębnione jeszcze wideo i panoramy, jeżeli mamy, chcemy szybko, szybko przejrzeć. W zdjęciach mamy możliwość, y, przeglądu na podstawie, y, geolokalizacji.
daty i tym podobnych. Kolejną rzeczą jest AirDrop. Możemy włączyć tylko dla kontaktów lub wszystkich. Oczywiście jest wymagane połączenie Wi-Fi i Bluetooth. Aparat również przeszedł znaczne, znaczne zmiany. Teraz mamy takie, ta, tak wygląda prze, no, przechodzenie między opcjami wideo, zdjęcie. Możemy zrobić od razu y, kwadratowe zdjęcie i oddzielnie panorama. Y, co ciekawe, Apple wprowadziło podstawowe filtry, które mo- możemy podejrzeć na żywo. Aplikacja Safari również została zmieniona całkowicie. Aplikacja Mail nie została jakoś znacznie zmieniona, chociaż mamy tutaj dodatkowe możliwości i więcej jest, możemy ją bardziej spersonalizować. Aplikacja, która cieszy się chyba największym powodzeniem, jest Pogoda, która jest trochę podobna do tej, którą wydało niedawno Yahoo. Prezentuje się w ten sposób. No i z tych głównych aplikacji mamy jeszcze wiadomości, które wyglądają tak. A, jeszcze foldery. Prezentują się w ten sposób. Możemy mieć trzy na trzy aplikacje, czy po dziewięć na jedną stronę, bo teraz wprowadzono strony i takich stron mogą być trzy. W takim razie to by było na tyle. Najprawdopodobniej niestety nie zobaczycie filmików z kolejnymi betami, przynajmniej na iPhone'ie, ze względu na to, że niestety będę robił downgrade do iOS sześć z przyczyn osobistych. Ale za to yy, przy najbliższych tygodniach, dwóch, trzech tygodniach powinien pojawić się, yy, powinna pojawić się beta na yy, iPada i wtedy Michał powinien już prezentować kolejne bety. W takim razie dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie. Do usłyszenia.